Zadanie 20. Na dziesięciokącie foremnym ABCDEFGHIJ opisano okrąg o środku w punkcie S. Zobacz rysunek. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta wpisanego AGD, czyli tego zaznaczonego tutaj na ten fioletowy kolor, jest równa. Tutaj musimy wykorzystać własności figur płaskich foremnych. Chodzi tutaj o to, że figury foremne możemy podzielić na trójkąty na pewno równoramienne, tak jak ja tutaj zrobiłam to na tym rysunku. Czyli podzieliłam ten dziesięciokąt na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 trójkątów równoramiennych. I teraz popatrz, jeżeli dodamy do siebie wszystkie kąty, które tutaj leżą przy tym wierzchołku, tutaj zapiszmy sobie, że ten bok x, czy kąt x, to że on jest równy kątowi alfa. Mamy tutaj 10 takich kątów alfa. Jeżeli dodamy miary tych kątów wszystkich do siebie, to uzyskamy tutaj 360 stopni. Czyli jesteśmy w prosty sposób w stanie wyznaczyć, jaką miarę ma taki pojedynczy kąt przy tym wierzchołku. No tutaj oczywiście podzielimy to obustronnie na 10, czyli widzimy, że kąt alfa ma miarę 36 stopni. Dodatkowo na tym rysunku ja jeszcze wprowadzę oznaczenia wierzchołków, takie same, jakie znajdują się tutaj na tym rysunku. I teraz popatrzmy, co się zadzieje, jeżeli my tutaj przyjmiemy, że ten środek, który znajduje się tutaj, to jest nasze S. I co się zadzieje, jeżeli ja tutaj poprowadzę dodatkowe odcinki. Połączę odcinek A i E, wierzchołek A i S, tutaj w ten sposób, mam nadzieję, że to jest dla Ciebie widoczne, oraz połączę punkt S z punktem D. Tutaj też to troszeczkę grubiej zaznaczę, żeby było widać, o co mi chodzi. Co ja tutaj zaznaczyłam? Zaznaczyłam dokładnie ten sam kąt, który zaznaczam teraz tutaj na tym rysunku. I ten kąt, który nam tutaj powstał, to my sobie oznaczymy jako kąt gamma. I teraz zwróć uwagę na to, że ten kąt gamma to jest nic innego jak trzy kąty alfa. Czyli kąt gamma to jest nic innego jak 3 razy 36 stopni, czyli kąt gamma ma miarę 108 stopni. Po co nam jest to potrzebne? Bo teraz jeżeli ja dodatkowo jeszcze Tutaj zmienię grubość, żeby łatwiej mi było to narysować. Połączę wierzchołek A z wierzchołkiem G i wierzchołek G z wierzchołkiem D. I tutaj powstał nam dokładnie ten sam kąt AGD. I teraz zwróć uwagę, że kąt AGD i kąt ASD to są kąty, które są oparte na tym samym łuku. W związku z powyższym tutaj możemy tę cechę właśnie kątów opartych na tym samym łuku wykorzystać. Czyli będziemy wiedzieli, że kąt AGD jest o połowę mniejszy niż kąt ASD. A skoro wiemy, że kąt ASD ma miarę 108 stopni, to znaczy, że kąt AGD to jest nic innego jak 1 druga 108 stopni. Czyli kąt AGD ma miarę 54 stopni. A skoro tak, to widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.